Zobaczcie, co mi Krzysiu napisał. Krzysiu mi napisał, że po co ja blokuję skiny, za dwa dni będzie płacz. No i jak dobrze wiecie, nie ma płaczu. Nie ma płaczu, ale złota jeszcze też nie ma. Mamy pięćdziesiąt. Za M dziewięć Doppler Ruby. No i powiem Ci tak, wariacie. Polecimy po stówkę i nie będzie płaczu. Nie będzie płaczu, fajne skiny są, nie będzie płaczu, lecimy po stówę. Tyle powiem. Taka bitwa na cztery osóbki, standardowy trybik, ciekawe skrzyneczki. Tylko dwie procentóweczki, a tak no to to są takie pewniejsze skrzyneczki. Zobaczymy w ogóle, czy ta batelka odda. Jest to batelka widza, a dokładnie od Kaczmara. Dzięki, Kaczmar, za bitwę. Zgłoś się po odbiór skinków na Discorda. Pamiętajcie ale, że mam blokadę. Dużo osób czeka, ale niestety jest blokada skinów. Pierwszy unlock dwudziesty piąty, drugi unlock dopiero dwudziesty dziewiąty. Wtedy większość dostanie skiny, niektórzy będą musieli poczekać chyba do trzydziestego pierwszego, wtedy jest ostatni unlock. Ale lecimy z taką batelką i zobaczmy. Zobaczmy, no zobaczmy, Kaczmar, twoją batelkę, która jest naprawdę ciekawa i szczerze jestem ciekawy, czy uda mi się tą batlę zgarnąć i czy w ogóle wypadnie tu coś porządnego. No najbardziej myślę, że tutaj ten pull case'ik na buście, no ostatnio dał nam A W P Fade, więc myślę, że pull case na buście mm, najlepiej odda, ale beast case bez boosta za sto dwadzieścia dał nam A W P za pięćset, więc spoko. A na buście dał nam A W P za dwieście sześćdziesiąt, mamy więcej od Isamu, zobaczmy hydrę. Jakby wleciała na jednym procencie ta hydra, by było super, ale zobaczmy, jest jeszcze jedna szansa. Nie ma żadnej, oj, była blisko, szkoda. No jakby wleciała w sumie z tej skrzyneczki za dwieście ta hydra, byłoby mega dobrze, no ale niestety nie ma. Zobaczmy, co da skrzynia Anarchii. Najlepszy skinek to Galil. Oj, a my teraz mamy najgorszego i Isamu wychodzi na prowadzenie? Nie, że jeszcze nie. Okej, cztery dyszki różnicy. No i wychodzi na prowadzenie nam Isamu i Adrian też ma już więcej od nas. Drugi pull case. No nie daje nam nic ten kałaszek. Szkoda, że wulkan nie wleciał. Ostatni pull case na buście. Oj, i nie ma nic. No i Luxurious. Może Luxurious nam odda, ale chyba niestety będzie lipa. No, tak myślałem. Luxurious bez boosta. No nie daje jakoś fajnie. Batla za trójeczkę dała siedem. No nie jest, nie jest to jakiś ten, ale... No szkoda. Szkoda, Kaczmar, tej batelki, ale pozwolisz, że ja otworzę sobie Gemstone case'ika. Zobaczmy, co da Gemstone. Pięknie by było, jakby wypadł Talon Knife Doppler Sapphire. Mamy Karambita Doppler Face jeden. To jest dobry drop. Jeszcze jeden Gemstone. No tutaj już jest tragedia. I to konkretna tragedia. Ale jeszcze raz kliknę. Talon Knife Doppler Sapphire. Mamy Shadow Daggers. Blokujemy Karambicika. I mamy tutaj dyszkę plus minus. Okej, nie jest najgorzej. Otwórzmy sobie pull case'a na buście. Otworzę sobie trzy.
Digielek i emeczka, jakie stany? pięćset, siedemset, nie najgorzej. Dobra. Jest batla za tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt, ale już wystartowała, więc odpuszczamy. Zróbmy sobie underdoga. I zrobimy sobie tak. trzy, trzy, damy jednego royalka, damy jedną hydrę, damy jedną trzy procent ruby. Underdog na trzy osóbki. Na spokojnie. Na spokojnie mamy motylka, mamy karambita, więc z tego mamy dyszkę. Z tego trzydziestu siedmiu, z tych trzydziestu siedmiu klocków, fajnie by było trafić jeszcze jedną M dziewięć Ruby i wtedy to by był naprawdę fajny powrót, ale zobaczmy, jak odda nam under. Pierwsze co, emeczka Printstream za dwa dwieście dla Isamu, no i to jest bardzo, ale to bardzo dobry drop. No i jeszcze Alex musi nam coś trafić. Z drugiej nie ma nic konkretnego. Trzeci pull case'ik. Oj, emeczka Asiimov dla mnie za pięć stówek. No Alex. Alex musi coś trafić konkretnego, bo Isamu fajnie, że trafił emeczkę Printstream. Jeszcze ma parakorda z Anarchy Case'a. No ale Alex. Mm, no dla Isamu lecą, patrzcie. Szkoda, że Alex nie trafił tych glovesów. Oj, kuźwa, brąz morfy za siedem stówek, mam tysiąc sześćset, Alex ma pięćset. Zobaczmy, co da Royal. Jakby dał mu Bayonetta Lora, to by miał trzy klocki i by wyszedł na prowadzenie, ale niestety liczymy na procentówy. Nie ma, no nie ma, nie ma. Z tego underdoga mamy, underdoga za szóstkę dał dziewięć. Ale no, niestety, średnio. Otwórzmy dwa royale na buście. Zobaczmy, dwa i pół kloca. Mamy Sport Glovesy Omega i jaki to jest stan? No w sumie wydałem dwa i pół, mamy dwa i pół. Okej, myślę, że glovesy możemy sobie jeszcze zblokować. Sprzedajmy Galilka. Dobra. Otwórzmy sobie jeszcze dwie skrzyneczki z hydrą. No tyle, tyle przeleciało skinów. Mamy Huntsmana, Karambita, A W P i nie dało nic. Jeszcze dwie. Mogło dać hydrę. Hydra to by była nawet git. Ale mamy Gut Knife'a Slaughter za siedemset. No dobra, jeszcze dwie. Okej, na karambicie Slaughter nie stanie, a kliknijmy sobie jeszcze jedną trzy procent Ruby, może wypadnie M dziewięć. Przeleciała M dziewięć. Kliknę jeszcze raz, bo mamy tysiąc siedemset sześćdziesiąt pięć, więc możemy wydać, będzie równe trzydzieści. Wleć! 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 Mamy! Mamy drugą M dziewięć! Mamy M dziewięć, ale minimal wear! Ale minimal wear! Mamy minimal wear M dziewięć! Można nazwać to powrotem. Można nazwać to powrotem.
Dobra. Jakby jeszcze jedna wleciała za pięć dyszek, no to mamy comeback. Nie ma, okej. Nie ma co tracić. Mamy M dziewięć, zobaczcie to. Opłacało się. Dzisiaj opłacało się kliknąć procentówę. I teraz tak, odblokujmy to na razie. Zobaczmy, ile tutaj mamy. czterdzieści pięć. Blokujemy. czterdzieści pięć i mam dwadzieścia sześć. Okej, dobra. Potrzebowałbym Talona, Knife'a, Dopplera, Sapphire'a. No mamy Huntsmana, Dopplera, Phase dwa za dwa tysiące sześćset. A może... A standardowy, ty, w sumie dało nam teraz Rubiego znowu, więc na standardowym jest farcik, więc na trybie królewskim gramy. Jak nie ma farta, to trzeba robić undery. No ale zobaczmy, czy... Mam czutkę. Oj, karambit lepszy. No niestety, ja pitole, patrzcie to. Minimalna różnica, jakby w lepszym fejsie wypadł ten M dziewięć. A kliknijmy jeszcze te trzy skrzynie, trzy. Ja pitole, dobra, pamiętajcie, że nie zawsze da się trafić te najlepsze przedmioty, a na procentówach to już w ogóle. Jeszcze jeden gemstone, Talon. M dziewięć Doppler Phase dwa to nie jest najgorszy drop. No jakby to wypadło, zobaczcie, to by było dobrze. Ale nie jest źle. No, Shadow Daggersy, Marble Fade'y, jest źle. Jeszcze jeden. Talon Knife Doppler, on często wpadał i teraz, teraz nie wlatuje. No zobaczcie to, a on naprawdę przez chwilę mega często wpadał. Mamy zajebiste procenty na Talonika. Zobaczcie, trzy, tu cztery, czyli siedem. siedem procent na dyszkę i na dwie dyszki. Ostatnia. No mamy Huntsmana. Mamy Huntsmana Dopplerka, Face dwójeczka, czyli dwa tysiące sześćset. Dobra. Okej, no i tak nie ma źle, i tak nie ma źle. Zobaczmy jeszcze With Gloves Case'a na buściku. Może jakiś glove. Bardzo dobry drop. Dobra. Jeszcze jedne rękawice. Oj, te mogule mogły wypaść. One chyba z piątkę by kosztowały, a te siedemset. No tak myślałem, ale mamy, patrzcie, M dziewięć, mamy wajsiki. Nie ma tragedii. Te glovesy, ale za dwa klocki tutaj nie pasują. I zobaczmy. No coś tam, coś tam, coś tam jest. No coś tam jest, okej, okej. No, coś tam dało. No zobaczmy, no trzeba w końcu trafić. Ty, tyle tego otworzyłem, nie wypadło jeszcze nic. Prócz Gut Knife'a, slot, Slotera oczywiście za siedem stówek. No Karambit Sloter był obok. Jeszcze jedną kliknę, no zobaczmy. Nie ma, no akurat niestety tutaj nie wypadło nic. A zobaczmy Beast Case na buście. Okej, otwórzmy tak, trzy.
No i dobrze w sumie zaczęliśmy z Beast Case'em. Mamy parakordzika, mamy U S P K Kill Confirmed, mamy Glocka Gamma Doppler. Dobra, jeszcze trzy. No tutaj już mamy gorzej, mamy pięć siedem i mamy A W P Neo Noir. I to jest trzysta osiemdziesiąt jeden, a jeszcze trzy. U S P i M K Gracz. I to jest pięćset osiemnaście, a jeszcze trzy. Oj, i tutaj najgorzej. Kuźwa, nigdy jeszcze nie trafiłem Meduzy i Dragon Lory. M K Welcome to the Jungle w sumie niedawno, chyba tydzień temu udało się trafić na Underdogu. Uj, Survival Knife Slaughter, tego też chyba nigdy jeszcze nie widziałem w tej skrzyni, a zobaczcie, tutaj sobie przeleciał. No szkoda, że nie wleciał. Ostatnie trzy, bo ile mamy? dziewięć. No tutaj chyba by lepiej było, bo by była A W P K, M K, a tak to mamy. Oj, dwa skinki za stówkę. No dobra, Beast Case'ik dzisiaj nas jakoś mega nie uraczył, a zobaczmy Luxuriusa na buście takiego jednego. Mm, Petka? Petka? Serio, Petka? No overtake'i no na pewno lepiej niż Petka. To jest ile? O, pięć stówek, no to nie za dobrze. I ostatni Luxurius leci. No Digielek. Mamy Digielka Golden Koya za czterysta dziewięćdziesiąt pięć i powiem wam tak. Ten Digielek jest dla was dzisiaj. Trafiliśmy M dziewięć, więc Digielek dla was. Nie będzie to koska, w sumie tak myślałem, żeby rozdać wam jakąś nawajkę za pięć stówek, ale rozdam wam Digla. Diglem się zajebiście gra, jest to Dig Golden Koi ze skrzyneczki Bravo, więc w sumie rare Digielek za pięć stówek, myślę, że spoko. Jak komuś nie przypasi, no to sobie wymieni i tyle na temat. Żeby wygrać Digielka, musisz zostawić ale łapeczkę w górę, dzisiaj jedna łapka czterdzieści jeden groszy. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo musisz zostawić suba mnie na kanale, pamiętaj, że to sprawdzam. Nie masz suba, nie wygrywasz takich skinów jak tutaj widzowie, no zobacz, to są widzowie, którzy otrzymali już swoje skinki, no naprawdę konkretne, no jak widzisz jest pełno ofert wymian, no i zobacz, no piękne skinki, więc warto suba mieć. No i dzisiaj w komentarzu musisz po prostu napisać, coś zrobisz z digielkiem. Czy sobie go wymienisz na jakąś kostkę, rękawiczki, na jakieś inne skiny typu kałaszek, emeczka, czy będziesz tym digielkiem grał i daj znaka, czy jesteś dobry z digla. No i w sumie tyle. Ja z digielka powiem wam czasem mam przebłyski formy, ale kliknijmy jeszcze procentówę. Nie no, no nie no, ta procentowa, no niestety, ta mnie kurczę rucha, ale... Ale ta z M dziewięć Dopplerkiem, no ona w końcu daje. Ja pitole, kliknę to jeszcze raz. Ja cię, dwie M dziewięć Ruby. Szkoda, że nie trafiłem tej fabrycznie nowej. No nie będę ukrywał, że naprawdę szkoda. Ale kliknijmy jeszcze ametyścika. No, mamy U S P K Neo Noir. Jeszcze jeden ametyst. No, szkoda, że Huntsman nie wleciał Ruby. Mamy Ultra Fioleta Ursusa za osiem stówek, a jeszcze jeden ametyst.
Serio? Ja pitole, ty myślałem, że to przeleci, nie? Okej, Butterfly. To na razie zostawiamy. Butterfly'a sprzedaję, zobaczymy, co zrobimy z piątki w przyszłym odcineczku. Pamiętaj też, że jakbyś chciał pograć na skinsie, otworzyć sobie skrzyneczki, nowe skiny, ogarnąć, no to klikasz ten plusik, wpisujesz tutaj kodzik vaxes, otrzymujesz darmowe dwa złote i dziesięć groszy, dodatkowo plus dziesięć procent do wpłaty, czyli płacasz stówkę, masz sto dziesięć, płacisz tysiąc, masz tysiąc sto. Metody płatności to Blik, Visa, skiny, krypto, PaySafeCard, S M S. Pamiętaj, że musisz mieć ukończone osiemnaście lat, żeby tutaj grać. Full case'ik, ostatnia skrzynia dzisiaj. Mamy emeczkę Printstream za dwa. No za dziewięć stówek, no to jeszcze taką jedną. No i dwie berety. Okej, to by było na tyle. Na razie.